Ja tylko przypomnę, że dobrostan to wymiar, bo to już czwarty odcinek letniej serii podcastowej o dobrostanie powered by Hagi, czyli naprawdę bardzo fajnej polskiej marki produkującej kosmetyki naturalne, którymi zachwycam się już od kilku odcinków. No więc zapytam Was otwarcie, wprost, jak się ma Wasz dobrostan, na ile go oceniacie, w jakim miejscu jest, bo cały dobrostan, proszę Państwa, to jest wymiar, czyli coś, co może być w słabej, średniej lub doskonałej kondycji, nie jest tylko zmienną, która albo jest, albo jej nie ma, zaś ten cały dobrostan ma jeszcze części składowe, które ponownie mierzą się i funkcjonują w pewnym nasileniu. I przeszliśmy już przez takie wymiary jak pozytywne relacje z innymi, jak samoakceptacja czy panowanie nad otoczeniem, więc dziś na warsztat bierzemy, uwaga, werble, rozwój osobisty. Z języka angielskiego personal growth. I nie, nie będę Wam mówić, że sky is the limit, ani że wasze ciało może więcej niż mówi Wam wasza głowa, ani nawet, że wszystko jest w waszym zasięgu, wystarczy bardzo mocno tego chcieć. Nie będzie żadnego mm, bullshitowego pierdololo. Po prostu będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób ten rozwój osobisty definiowany jest w koncepcji Carol Ryff, na której opieramy się tutaj w tej letniej serii, mówiąc o dobrostanie. Co ja wam powiem? No, co wam powiem, to wam powiem, ale na pewno wam powiem tylko w dalszej części tego odcinka. Ja nazywam się Joanna Gutral, jestem psycholożką, psychoterapeutką poznawczo-behawioralną, a to jest mój podcast, edycja letnia upalna. Będę się sprężać z tym nagraniem, bo musiałam wyłączyć wszystkie wiatraki, które mnie otaczają, żeby nie szumiało. Letnie odcinki są powered by Hagi. Nie zapominajcie Państwo o tym teraz utrwalanie nazwy sponsora letniej serii, któremu jestem naprawdę bardzo wdzięczna. Hagi, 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 Hagi. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Gutral Gada. Ja wiem, że na temat rozwoju osobistego powiedziano już całkiem dużo, że temat jest hot jak pogoda obecnie za oknem. Ja nawet nie pamiętam, kiedy i w jakich okolicznościach temat rozwoju osobistego zaczął, wiecie, nabierać takiego tempa i mam wrażenie, że trochę jest już przesyt tego wszystkiego.
I tam jest, wiecie, po prostu groch z kapustą. Mniejsza z tym, proszę Państwa, coś takiego jak rozwój osobisty, owszem, istnieje, ale z jakichś dziwnych powodów on się stał takim tyglem, do którego powrzucano i psychologię, i coaching, i wiele innych elementów posiadających mniej lub więcej do czynienia ze stanem rzeczywistym albo jakimiś metodami evidence-based. Nieważne. Chodzi o to, że on się trochę wyprał i zaczyna się źle kojarzyć albo kojarzyć się z takimi coachingowymi, w złym tego słowa rozumieniu treściami. Jest taka grupa na Facebooku, w której jestem od miliona lat, zdelegalizować coaching i rozwój osobisty. Więc wiecie, są tacy reprezentanci, którzy właśnie będą wam mówić różne hasła i te hasła, one mają jakieś takie pozorne korelacje, dają jakieś takie wytyczne, że jak zrobisz to, to będzie to i że w ogóle, nie wiem, trzeba pieprzyć wszystkich tych, którzy nie nadążają za waszym tempem, bo wy jesteście najważniejsi i ten wasz growth, ten wasz development jest taki kluczowy. Ja będę z tym w uprzejmej, mam nadzieję, formie, że, że jakoś zachowam te swoje nerwy na wodzy i będę w stanie kontynuować tę wypowiedź. Odwołam się trochę do badań, odwołam się przede wszystkim, osadzę w tym, w jaki sposób Ryff konstruowała te swoje wymiary, także co one oznaczają. No i no właśnie, czy my jesteśmy w stanie jakoś proaktywnie działać na rzecz tego naszego rozwoju osobistego, czy to jest coś, co czasem nam się przytrafia, a, a może przytrafia się tylko niektórym. W tym odcinku przyglądamy się właśnie temu wymiarowi, jednemu z sześciu, które w koncepcji dobrostanu Carol Ryff się znalazły. Dla tych, którzy potrzebują i więcej o samej w sobie koncepcji i literatury, która za tym stoi, to odsyłam do pierwszego letniego odcinka pod tytułem Co to za stan ten dobrostan. Tam znajdziecie pełne wyjaśnienie. Ja mam taką listę, na której odhaczam, kto słucha regularnie, więc na pewno nie umknie to mojej uwadze. Słuchajcie tej serii, bardzo polecam, aby od deski do deski. No ale wracając, rozwój osobisty to, tak definiuje to Ryff, nasza możliwość do maksymalnego wykorzystania naszych talentów i zdolności pozwala nam to iść naprzód pośród trudności. I to jest taka definicja, nazwijmy to bardzo, bardzo ogólna, ale dochodzimy jeszcze do pewnej niejasności językowej, bo ten rozwój osobisty w ujęciu Ryff nazywany jest po angielsku personal growth, a funkcjonuje także w psychologii takie pojęcie jak personal development, które także może być tłumaczone w języku polskim jako rozwój osobisty. I teraz na czym to polega i jakie tu obserwujemy różnice. No, pomimo pewnych podobieństw, analiza lingwistyczna pokazała, że te dwie koncepcje przekazują nieco różne idee. Oczywiście one mają pewną część wspólną, ale nie można powiedzieć, że są tożsame. Rozwój osobisty, nazywany w języku angielskim tym personal development, to taki proces, który dotyczy konkretnych aspektów jednostki, z takiego rozwoju, co ja chcę osiągnąć, co chcę zrobić, bardziej skoncentrowanego na jakichś konkretnych umiejętnościach, osiągnięciach czegoś, co da się w pewien sposób jasno zmierzyć i ocenić. I może to być związane na przykład z funkcjonowaniem w obszarze zawodowym. Z drugiej strony rozwój osobisty, ten, który nazywamy personal growth, jest bardziej ogólnym procesem dotyczącym tego, jak funkcjonujemy jako całość, jako jednostka. Jest zawsze oceniany w kategoriach wartości, czyli tego nie co umiem i co osiągam, ale tego, co jest dla nas ważne. Ta różnica jest istotna w pracy, jeżeli chcielibyśmy się zająć czy naszym personal development, czy naszym personal growth. No, ale żeby to zrobić, musimy mieć najpierw świadomość tego, że te procesy mogą być podobne, ale jednocześnie nieco różne. Personal growth odnosi się do tego, kim chcemy być, jakimi ludźmi, co jest dla nas ważne. To jest taki drogowskaz, który może operować i na polu moralnym, ale także odnosi się do naszych doświadczeń życiowych, doświadczeń życiowych nawet, nawet tych trudnych, które pozwoliły nam na przykład wyciągnąć jakieś wnioski, dowiedzieć się czegoś o sobie, podjąć słuszne właśnie z tej perspektywy wartości decyzje czy działania, a z kolei ten personal development, tak jak powiedziałam, no jest bardziej zorientowany na zdobywanie, rozwijanie konkretnych umiejętności, skillów związanych z różnymi obszarami życia i oczywiście no one, jak sami słyszycie, są podobne, ale nie do końca takie same. Kiedy powiedziałam, że to personal growth jest także związane z tymi trudnymi wydarzeniami, no pomyślcie sobie o, o jakimś trudnym wydarzeniu w waszym życiu, które jednak trochę wpłynęło na to, kim jesteście, ale także być może, że sprawdziliście się w jakiejś sytuacji albo nawet poradziliście sobie z czymś, co było trudne, co było bolesne, co zostawiło jakieś szramy, no ale zdołaliście to zintegrować i na przykład dowiedzieć się o sobie tego, że macie moc przetrwania takich sytuacji albo macie zasoby ludzkie, czyli wsparcie innych, bliskich wam osób, które wam w tym momencie towarzyszyły, albo sami stanęliście, tak w cudzysłowie mówię, na wysokości zadania i na przykład byliście wsparciem dla kogoś, kto zmagał się z czymś bardzo trudnym.
No i to są takie elementy, którymi sobie nawigujemy przez te nasze wartości, ale dołączamy, integrujemy do tego naszego repertuaru samowiedzy takie cenne info o nas samych i wskazówki, których, z których będziemy mogli korzystać na przyszłość. No i ja dalej i z uporem maniaka będę podkreślać wymiarowość tych składowych dobrostanu. To nie znaczy, że ktoś się rozwija albo nie rozwija, tylko że można gdzieś pomiędzy tym oscylować. I idąc za tym, osoby wysoko na wymiarze rozwoju osobistego postrzegają siebie jako właśnie takie rosnące, rozwijające się, są otwarte na nowe doświadczenia, mają poczucie realizacji swojego potencjału. I ja wiem, że to brzmi może nieco mgliście, ten mój potencjał. I być może on się części z Was gdzieś jakoś tak konceptualizuje w kategoriach moich umiejętności i wpisów do C V i dyplomów, które mam gdzieś głęboko w szafie, ale to raczej nie o to chodzi, bo ten potencjał, no właśnie, to nie jest zestaw skilli, to nie jest nasze C V, to jest raczej to, jacy jesteśmy, co o sobie myślimy, jakie widzimy w sobie ważne kawałki, które niekoniecznie muszą się wiązać z takimi sztywnymi umiejętnościami, na które ma się jakiś tam certyfikat. Natomiast osoby, które gdzieś tam na tym wymiarze funkcjonują niżej, mogą zmagać się z takim poczuciem stagnacji, takiego zastoju w czasie, byciem, nie wiem, nieco obok swojego życia, zarówno w kontekście takiej proaktywności, podejmowania inicjatyw, ale także mogą mierzyć się, nie wiem, z trudnościami w kontekście y, sprawdzania, testowania, budowania i wdrażania nowych postaw, preferencji czy zachowań, które mogłyby je wyrażać. To, co jeszcze jest ważne i związane też z tym wysokim albo budowaniem tego poczucia rozwoju osobistego, to jest zwiększanie naszej samoświadomości i samoskuteczności, czyli podejmowanie inicjatyw i zdobywanie w tym repertuarze naszych życiowych doświadczeń tego, że okej, ja mam moc wpływania na różne wydarzenia, albo ja mam moc radzenia sobie z tym, co jest poza moją kontrolą, a mimo to ja potrafię przez tę burzę przepłynąć. No, może nie jest to najprzyjemniejsze wydarzenie, ale jednak jestem w stanie sobie z tym poradzić. Wspominałam Wam, że ta sześcioczynnikowa koncepcja dobrostanu Ryff wzięła się z takiej teoretycznej integracji innych teorii psychologicznych, w tym na przykład koncepcji Maslowa, gdzie w piramidzie potrzeb ta samorealizacja znajduje się gdzie? Na samym szczycie.
I z piramidą, proszę Państwa, jest jak z chałupą. Bez fundamentów to ten dach po prostu nie ustoi. Zatem nie w każdych okolicznościach przyrody, tudzież życia, no ten wiatr będzie wiał pod narty na tej naszej skoczni rozwoju osobistego. I myślę, że to jest o tyle ważne w kontekście rozmów i o dobrostanie, i o rozwoju osobistym, że zapominamy, że sky is the limit w sytuacjach, w których fruniemy już dość wysoko. A z całym szacunkiem, życie jest życie. I jakby to powiedziała moja serdeczna koleżanka Gośka Serafin, jeżeli cię fizjologia ciągnie na dół, no to nic nie wskórasz. I ja tu rację przyznam, bo powiedzmy sobie szczerze, czy słyszeliście o kimś, kto myślał o rozwoju osobistym, na przykład z takim zajebiście pełnym pęcherzem, a o kichach to ja już nawet nie będę wspominać. I jeżeli te różne warunki, które muszą być względnie zabezpieczone, spełnione, abyśmy mogli po tej ziemi w ogóle, wiecie, stabilnie stąpać, to już musi dużo elementów się na to złożyć. I wiecie, fajnie jak mamy takie możliwości, konfiguracje zdarzeń, które pomagają nam jak fisz po prostu chodzić dziesięć centymetrów ponad chodnikami. Jak się da wyżej, to też spoko, tylko czy a. Startujemy z tego samego miejsca, co wszyscy, z którymi się porównujemy, albo ci, którzy nam mówią właśnie o tym niebie jako o limicie. B. Nad którymi elementami my de facto mamy kontrolę i na jakie możemy wpływać, a co jednak znajduje się poza naszym zasięgiem i jest zupełnie od nas niezależne. No i C. Jakimi zasobami w danej sytuacji my w ogóle dysponujemy. No bo wiecie, te Te układy też mogą być bardzo różne i, i sami pewnie macie tysiące przykładów ze swojego życia o takich niefortunnych zbiegach okoliczności, zbiegach zdarzeń, w których wydarzyło się coś, co było nieprzewidziane, a to wydarzyło się w momencie, w którym już w ogóle było słabo albo pociągnęło za sobie, za sobą tysiąc różnych innych implikacji, więc to wszystko to jest układanka, nad którą no, niektóre elementy, fakt, my możemy jakoś zebrać, zagospodarować, no, nad innymi rzeczami nieco mniej. Nagle się okaże, że jak tego jednego elementu nie ma, to nie możesz ułożyć czterech innych elementów, którymi dysponujesz. No, come on. Życie jakby zależało tylko od nas, to każdemu z nas wiodłoby się po prostu zajebiście, jak z płatka, wszystko szłoby gładko, a tak nie jest. No i um, kiedy już sobie to ustaliliśmy, mam nadzieję, że jesteśmy on the same page, to chciałabym zaproponować przerwę na reklamę live. Strasznie dużą frajdę daje mi robienie tych y, reklam w ramach współpracy z Hagi, więc nawet jak wam się nie podobają, to come on, proszę, po prostu um, pozwólcie mi to zrobić i um, powiedzcie jeszcze, że wam się podobało. A potem wracamy dalej do rozkminy, zahaczając y, o Rogersa, ale także o wyniki badań, które dotyczą no, różnych zmiennych i rozwoju osobistego, a także w jaki sposób tę naszą zdolność do rozwoju osobistego możemy w ogóle wspierać. I powiedziałam celowo reklama live, bo ja sobie, proszę Państwa, tak tutaj, żeby też podnieść poziom napięcia i szyć tak trochę na prędce, otwieram te kosmetyki, które dostałam od Hagi czasem jakby na wizji. I teraz to będzie taki produkt, który nazywa się od Hagi, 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 zapamiętajcie, Hagi. Otwieram produkt od Hagi, naturalna mgiełka do ciała, wakacje na Bali. No, moje wakacje to mogą być najwyżej na jakiejś Bali ze słomy, no ale dobra, taka ze słomy też jest fajna. I e, uwaga, otwieram. Nie wiem, czy to się nagrało, że słychać, że ja otwieram. I psikam. Jezu, jak to pachnie ładnie. Proszę Państwa, e, naturalna mgiełka do ciała, wakacje na Bali, e, rozświetlająca hibiskus i proteiny owca. I ona ma takie drobinki świeciste. Mój Boże, shine bright like a diamond w tym peletonie samorealizacji. Nie, naprawdę jest to bardzo fajne i bardzo ładnie pachnie. I w sam raz jak na tę pogodę. Polecam, proszę Państwa, to była reklama produktu sponsora letniej serii w tym odcinku, czyli Hagi Cosmetics. No dobra, ale o Rogersie miałam też co nieco powiedzieć. No, Rogers, psychologia humanistyczna. Rogers uważał, że aby to growth, czyli ten wzrost mógł w ogóle się zdarzyć, to jednostka potrzebuje środowiska, które zapewni jej i autentyczność, i akceptację, i empatię. I bez doświadczenia tych elementów, zdaniem Rogersa, nie jesteśmy w stanie rozwijać się ani w pojedynkę, ani w relacji z innymi ludźmi. I Rogers wierzył, że każdy człowiek może osiągnąć swoje cele, czyli zrealizować ten swój potencjał, swoje życzenia i swoje pragnienia w życiu, a taki moment zbliżania się do tych celów i pragnień to jest właśnie samorealizacja, która także nam ten personal growth umożliwia. Czyli rozumiecie, ten wzrost jest niejako środkiem, narzędziem do tego, aby się samorealizować, czyli osiągać te różne cele, pragnienia w naszym życiu, które gdzieś tam sobie wyznaczamy i one nie muszą wiązać się z taką warstwą materialną, ale także z warstwą duchową, z warstwą właśnie potrzeb i wartości.
Coraz więcej dowodów potwierdza właściwości tego dobrostanu psychicznego jako takiego elementu pełniącego prewencję w ochronie naszego zdrowia i myślę tutaj i o zdrowiu psychicznym, jak i o zdrowiu fizycznym, zmniejszaniu ryzyka występowania niektórych chorób, a nawet pośredniczy w długości i jakości naszego życia. Pełną bibliografię znajdziecie zawsze w opisie odcinka i na blogu. Badacze wskazują także, że aby rozwój osobisty mógł występować, ważne są takie zasoby jak, uwaga, poczucie własnej skuteczności, które oznacza, że my mamy taką zdolność, gotowość do podejmowania inicjatyw, bo ta zdolność to nie oznacza, że ja to zrobię i mi to na pewno wyjdzie. To raczej jest to, że ja mam gotowość w sobie, aby podejmować pewne ryzyko związane z tym, że no właśnie, chcę wziąć sprawy w swoje ręce albo chciałabym się w coś zaangażować, chciałabym w czymś uczestniczyć, nawet jeżeli nie mam przekonania co do powodzenia danej e, inicjatywy. No, więc taka myśl o tym, że jesteśmy w stanie proaktywnie nawigować rzeczami i że jesteśmy w stanie podejmować próby, które nas do tego zbliżają, będzie też nas do tego rozwoju osobistego zbliżać, wspierać, zwiększać nasze zaangażowanie. Co więcej, też osoby, które w większym stopniu inicjują takie zachowania nakierowane na wzmaganie tego rozwoju osobistego, doświadczają niższego lęku społecznego, mniej tego negatywnego afektu, więcej pozytywnego, a także taka rozbieżność i dystres związany z tym, kim jestem, a kim chciałabym być, jest mniejszy. I wiecie, nie dlatego, że ich ja idealne pokrywa się z tym realnym jeden do jednego, ale raczej dlatego, że pojawiają się tam takie działania i przekonania mówiące właśnie o zdolności do tego, żeby żyć na tych swoich zasadach, warunkach, w zgodzie ze swoimi wartościami. Oczywiście na tyle, na ile to jest możliwe, ale jest tam obrany jakiś kurs i próba integracji tego wszystkiego najlepiej, jak to możliwe. No, jak tworzyć w takim układzie warunki, które miałyby wesprzeć nas w tym rozwoju osobistym? Na przykład poprzez relacje międzyludzkie. No bo jedno z takich badań, które też w bibliografii Wam wyszczególniłam, wskazało, że rozwój osobisty jest takim czynnikiem intrapersonalnym, czyli on zachodzi w nas samych, jest właśnie związany z relacjami międzyludzkimi. Już samo myślenie o osobie, którą uważamy za wspierającą w takich warunkach eksperymentalnych, w takim wariancie, w jakim to badanie było realizowane, skłaniało te osoby, które brały w badaniu, do tego, aby przy takim, takiej symulacji wyboru pracy w większym stopniu kierowali się swoimi wartościami i takimi preferencjami związanymi z realizacją swojego potencjału, realizacją swoich zainteresowań ponad ten czynnik finansowy. A kolejne z badań zrealizowane przez ten sam zespół badaczy pokazało, że postrzeganie przez ludzi tego, jak bardzo wspierający są ich bliscy, sprawia, że potrzeba rozwoju osobistego rośnie nie tylko na wymiarze indywidualnym, ale także na takim wymiarze zbiorowym, czyli jak bardzo chcemy, abyśmy nie tylko my sami się rozwijali, ale także nasze otoczenie, nasza społeczność, grupa, w której funkcjonujemy. No więc chciałabym w ten sposób przekazać, że opłaca się być życzliwym i wspierającym, bo można także być taką wspierającą osobą, inicjującą rozwój innych osób, które będą działać i zarówno dla tych osób, ale także dla grup, których być może jesteśmy częściami. Do zabrania z tego odcinka taki take home message jest to, że rozwój nawigowany na te wartości wcale nie musi wiązać się z wymiernymi osiągnięciami. No a ten limit nieba, to sky is the limit. Ja wam ogólnie rzecz biorąc życzę, i to tak całkiem szczerze, jak najwyższych lotów, ale pamiętania także o tym, że czasami z różnych zależnych albo niezależnych od nas powodów może być trudno się wzbić, a no i podczas lotu możemy załapać różne turbulencje. I myślę sobie, to już tak całkiem osobiście i prawie, prawie off the record, że czasami w sumie, aby się rozwinąć, to trzeba się zwinąć, no bo życie różnymi wydarzeniami nas smaga, tylko że to trochę tak jak z porami roku. Po każdej zimie przychodzi w końcu ta wiosna, jest szansa na to, że um, jakiś pąk ów tu i tam gdzieś w nas się rozwinie. Tym optymistycznym akcentem, bo był on bardzo optymistyczny gdzieś w mojej wyobraźni przynajmniej, odhaczamy kolejny z wymiarów dobrostanu. Zostały nam jeszcze dwa, dwa letnie odcinki przed nami. Koniecznie dajcie znaka w komentarzu, w wiadomości, w postaci suba, lajka, co tam się w was rozwinęło po wysłuchaniu tego odcinka. I przypominam, że cały czas trwa konkurs, w którym do wygrania są zestawy kosmetyków od Hagi. Hagi, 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 Hagi. Wystarczy, że po prostu pokażecie na Insta Stories, w jakich okolicznościach słuchacie podcastu Gutral Gada. No a najciekawsze propozycje zostaną nagrodzone przez sponsora letniej serii, czyli kogo?
Hagi Cosmetics właśnie. Regulamin konkursu znajdziecie na w w w kropka joanna gutral kropka p l. Ja kłaniam się nisko i jadę na urlop, co by te wszystkie moje potrzeby niższego rzędu miały szansę się zresetować, naładować baterię i po cichu, a może nawet tak nie po cichu całkiem, bo wszemi wobec tutaj powiem, że liczę na jakiś rozwój. I niech to nawet będzie rozwój wydarzeń. Uściski, do usłyszenia za dwa tygodnie. Psiknę Wam jeszcze mgiełką hibiskus proteiny owsa. Jezu, dobrze to pachnie. No, to trzymajcie się zdrowo. Uściski i do usłyszenia.